Nowoczesne ekopracownie powstaną w szkołach regionu województwa lubelskiego, choć nie tylko tam. Uczniowie będą mogli poszerzać w nich wiedzę tuż po wakacjach. Ekopracownie powstaną w czterdziestu ośmiu szkołach. Rozwój infrastruktury edukacyjnej jest możliwy w ramach rozstrzygniętego właśnie konkursu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Lublinie pod nazwą Ekopracownia Zielone Serce Szkoły. Dzięki dotacji uczniowie zyskają przyjazne miejsce do nauki i rozwijania swoich zainteresowań z zakresu przedmiotów przyrodniczych oraz odnawialnych źródeł energii.
Jeżeli chodzi o pracownię przyrodniczą, można było uzyskać dofinansowanie w wysokości do pięćdziesięciu tysięcy złotych. W przypadku pracowni z odnawialnymi źródłami energii to dofinansowanie wynosiło do siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
By zdążyć do września, niebawem ruszą prace wykonawcze. Wcześniej podpisane zostaną umowy z lubelskimi szkołami, których projekty były najciekawsze. Na liście laureatów znalazł się między innymi Zespół Szkół numer pięć imienia Jana Pawła drugiego w Lublinie.
Z ogromną radością przyjęłam wyniki konkursu, ogłoszenie faktu, że znaleźliśmy się w gronie dwudziestu czterech laureatów szkół, które utworzą ekopracownię Zielone Miejsce w szkole.
Robiliśmy bardzo dużo różnorodnych projektów, tak jak sadzenie kwiatów. Robiliśmy także różne domki dla y, owadów, także karmniki dla ptaków, sadziliśmy łąki kwietne. Y, Ja muszę przyznać, że plotłam różne makramy, kwietniki makramowe dla naszych roślin, a także braliśmy udział w olimpiadzie ekologicznej, w której to zajęliśmy duże, osiągnęliśmy duże sukcesy.
Dzięki zdobytym środkom szkoła będzie mogła wyposażyć się między innymi w niezbędny sprzęt laboratoryjny do obserwacji mikrobiologicznych.
Szkło laboratoryjne, mikroskopy z kamerą, preparaty. Poza tym zestawy do analizy, do analizy gleby, powietrza i wody.
Już wkrótce organy prowadzące szkoły podstawowe i ponadpodstawowe z województwa lubelskiego będą mogły składać wnioski o dotacje z Funduszu Ekologii. Tu kwota dofinansowania na jedno przedsięwzięcie wyniesie do ośmiu tysięcy złotych. Całkowity budżet dla regionu to milion złotych, co pozwoli szacunkowo na realizację około stu dwudziestu pięciu projektów.